Siemanko Mateusz, miło, że przyjechałeś.
Siemanko. Witam. Bardzo mi miło gościć.
Cieszymy się, że odwiedziłeś nas. Dzisiaj będziemy robić Mateuszowi serwis amortyzatorów. Profesor Skoczek zajmie się naprawą i reaktywacją amortyzatorów, które przez 2 lata nie widziały serwisu, co jest bardzo niesamowite. Oprócz tego dzisiaj będziemy drugiemu Mateuszowi też robić serwis, tym razem serwis zerowy, ponieważ zakupił u nas rower niedawno i będziemy go ogarniać. Profesor Skoczek już się nim zajmuje, już z nim działa, tam chyba wszystko było jak na razie w porządku, co?
Nie.
Nie?
Nie.
<laughs> To niedobrze. No to zaraz się dowiem, co tam się wydarzyło. Także czekajcie, pokażemy Wam wszystko, co tutaj się działo z serwisem. Pokażemy Wam cały proces serwisu amortyzatorów i rowerów. Dodatkowo u Mateusza w Marinie zajrzymy jeszcze w napęd, bo mam jakieś takie przeczucia, że chyba tam nie jest za dobrze.
No, tam nie jest za dobrze, tam jest 12, ale nie wiem, czy tam jest problem z regulacją, czy to jest wina haka. Także sobie później zobaczymy co i jak. No, u mnie nie było serwisu nawet zerowego po złożeniu tego roweru, więc zobaczymy, jak chłopaki zobaczą, jak tam to wygląda. Czy jest olej, czy nie ma oleju, czy jest coś zatarte, czy nie. Miejmy nadzieję, że jest dobrze. Oddaję rower w dobre ręce, więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Zdemontujemy teraz komorę powietrzną z dampera od Marina. Zobaczymy, co w nim słychać. Wykręćmy najpierw zawór, żeby nie było wystrzału przypadkowego.
Po damperze nie widać jakichś większych uszkodzeń, jedyne co to standardowe ślady po eksploatacji. Po serwisie będzie się nadawał do kolejnych jazd i upalania. Nie jest źle.
Dobra, Skoczku, co tutaj robimy w damperze?
Wymieniamy pełny dedykowany zestaw uszczelnień oraz olej. Czyli go robimy tak, jak z fabryki ma wyszedł.
Ja myślę, że będzie chyba nawet lepiej działał.
Jest taka szansa.
Super.
Sprawdzamy Marina. Zaczynamy od łańcucha.
Łańcuch wygląda ok. Tutaj zauważyłem wcześniej, że pedały są bardzo muzyczne, więc trzeba je na pewno przesmarować. Drugi ma luz. Dampera chwilowo nie ma, bo rozbiera go skoczek. Co tu jeszcze? Na pewno trzeba wycentrować koła, bo mają luźne szprychy. To widać z daleka. Co tu jeszcze? Na pewno trzeba przeserwisować amortyzator z przodu i też pewnie ruszyć kółko, chociaż szprychy są napięte. Na pewno ustawić hamulec, ale to wiadomo, zdejmiemy amortyzator, to też to pójdzie. Gripy troszkę też już zajechane, ale wyglądają na jeszcze żywe. Rama tak po oględzinach nie wygląda na uszkodzoną, więc to jest na duży plus. Oponki też jeszcze są. No i tak to wszystko. Tak to wygląda.
11 Nm.
Patrz, uszczelki, nie nasmarowane w ogóle, zobacz.
Dobra, kochani, zrobiliśmy rower Mateusza po serwisie amortyzatorów. Okazało się, że nie ma tragedii. Chociaż tak naprawdę w porę Mateusz do nas przyjechał na serwis. Mogło się okazać z przodu w amortyzatorze, że wciągnęłoby goleń amortyzatora do środka, ponieważ tam już niewiele brakowało. Oprócz tego ogarnęliśmy Mateuszowi koła, wycentrowaliśmy, ustawiliśmy tarczę, zrobiliśmy szybki przegląd napędu, nasmarowaliśmy sprzęgło w SLX-ie. Nawet działa. To jest ciekawostka. Także Mateusz, rower dla Ciebie gotowy, będziesz mógł śmigać. Myślę, że częściej powinieneś do nas po prostu przyjeżdżać. <laughs>
To na pewno, to na pewno. Ale nie, no tak jak widzieliśmy, wszystko fajnie działa, śmiga. No ostatni już tak naprawdę półmetek tutaj dojechałem, ale jest zrobione.
Tak, bardzo dobrze, że przyjechałeś do nas naprawdę ostatni moment, inaczej skończyłoby się tym, że trzeba byłoby kupować nowe amortyzatory i wymieniać. Tak, działają, nie ma tutaj problemu. Myślę, że już teraz tylko pozostało nam tak na dobrą sprawę ustawić je pod Ciebie, dopompować do Twojej wagi i rower jest gotowy, także możesz śmiało jeździć, cieszyć się.
Super, dziękuję bardzo w takim razie. Także wy też wpadajcie. Pamiętajcie, dbajcie o swoje rowery, nie róbcie tego co ja. Ale chłopaki w razie czego ogarną. Zrobią wszystko, co w ich mocy, żeby to zrobić. Więc ja bardzo dziękuję i korzystajcie z ich usług.
Zapraszamy serdecznie, ogarniemy Wasze rowery.